Nice. No. Nice? Ładny strzał.
S oddał?
<laughs> Skąd ty strzał dał?
<laughs> Nie wiem.
Quert. No ej, zrób sobie właśnie taki... Nice. Jedź też tam na ten. Się serca ustawiło.
No tu już był bez szans.
Czemu ty baneru nie masz w ogóle?
No tu już był bez szans, no to już był bez szans. Poczekaj, Giże, bo mam ci na 20.
Weź.
O kurde. Chodź, poddamy to. Kurde, 22, nie no.
Nie, jeszcze nie ma.
Ale już prawie. Nie no, on się nie rusza, to bez sensu.
To poddajemy, nie?
No.
Nie no. Strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Weźmy tak strzelmy sobie. No, <laughs>
Akcja drużynowa.
no bez kitu, pa. Chciałem obrócić, strzelmy sobie.
<laughs> Patrz, wystawiłem sam sobie, człowiek.
<laughs> Mną wystawiłeś.
No, wystawiłem. Z tobą. <laughs> Co?
What?
Czekaj, stop. Najpierw musimy coś ustalić. Raz co drugie, co najlepiej robię ustami. 2, 1, 1, 5 albo chuj z nami.
Z wami. Z wami czy z nami?
Sekuję Z nami. Dawaj, Grizio, podaniami.
2, 1, 1, 5 albo chuj z wami. Nice.
No nie, miało wyjść ładnie.
8.
I nie wyszło.
Dawaj 10-0.
Ma z tego fika mogą. Dawaj! Kyzio!
Nie!
Jeszcze, utrzymaj to!
Nie!
Co? Jak to?
Honorowy.
Nic się nie stało! Polacy, nic się nie... No przecież to dotknęło ziemię już. For honor.
For honor.